No i co ciekawe, e, jeśli chodzi o to zachowanie gekonów, tłumaczenie gry, czemu tak się dzieje, czemu nas nie atakują, czemu tylko jeden nas atakuje, jest takie, że te gekony nażarły się tych, nie wiem, albo kwiatów broka, albo korzeni ksandrowych, chyba to były korzenie, przez co są po prostu na haju i nie chcą nas e, ruszać. Zdaje się, że Zdaje się, że gdybyśmy chyba poczekali, to te gekony by zażarły te korzenie. Pamiętam, że podczas e, e, podczas którejś tam gry z kolei w Fallouta dwa zdaje się, że właśnie raz zabiłem gekona i on miał, miał właśnie przy sobie korzeń, co by sugerowało, że po prostu go zjadł. No i tak, najwidoczniej moje, moja postać jest bardzo, e, bardzo mocna i właściwie te gekony nie muszą być, nie stanowią aż takiego zagrożenia. Mógłbym je wszystkie powybijać, ale eh, tak, trochę, trochę odbiegnę, żeby nie mógł nas, e, nie mógł mnie zaatakować kilkanaście razy. A, znów piękne, trafienie krytyczne. I, mój Boże, jaka to jest odległość? To jest, to nawet nie jest jedno pole, to jest zero pola. Mogę go kopnąć nogą. Ach, Fallout dwa po prostu. Okej. E, także jeśli chodzi o gekony, gekony występują w mocniejszej odmianie. Są to złote gekony. Ta mocniejsza odmiana na razie nie będzie, e, nie, nie będzie tu nigdzie widoczna. Ona będzie dopiero w nowej lokacji, właściwie w dwóch lokacjach, o ile pamiętam. Wyłączywszy oczywiście e, te losowe, losowe spotkania na mapie świata. I, a przy okazji z gekonów, e, zarówno z tych szarych, czyli z tych małych gekonów i ze złotych, można pozyskiwać skóry, jednak to wymaga specjalnego perka, którego jeszcze nie posiadam i nieprędko go zdobędę. Jednak tak, te, te skóry są bardzo, e, bardzo wysoko cenione przez sprzedawców i jeśli... Pamiętam, miałem kiedyś spotkanie losowe, chyba właśnie z traperami, o widzicie tutaj, ten gekon zupełnie nie chce ze mną walczyć, bo nie powinien. E, miałem spotkanie losowe z traperami na mapie świata i wtedy oni mieli od groma. Walczyli chyba właśnie z gekonami, w tym stylu, jednak byli zarówno wrogo nastawieni do gekonów, jak i do mojej postaci. Mieli chyba przy sobie coś dziesięć czy jedenaście skór, ale wtedy się obłowiłem, to było świetne.
No i tak, wzięliśmy psa Nagora, Smoka. E, ten pies będzie nam pomagać podczas starć, jeśli zdecydujemy się walczyć z resztą gekonów, jednak nie polecam tego. Żywotność tego kundla jest dosyć ograniczona i no cóż, lepiej nie ryzykować jego życia. Okej, tak, zwróciliśmy mu jego psa, po nim, pomimo tego, że gościu mógł po prostu, nie wiem, rozglądać się po jednej z trzech dodatkowych lokacji z tej wioski. Ech, wszystko jedno. Eee,
Congratulations, Chosen One.
yeah.
You have survived the Temple of Trials. Are you ready for your quest?
Of course.
Then take this flask.
E, przy okazji, co jest bardzo interesujące, chyba gra ani razu nam o tym nie wspomina, starsza wioski jest matką naszej postaci.
It is from the Holy Vault thirteen. Vic, a trader in Klamath, brought it to us.
I starsza wioski przy okazji jest jakąś tam,
He may know where the vault is. You may also need some of what they call money.
um, nie wiem, pra, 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 coś tam wnuczką e, mieszkańca krypty.
Here. I cannot help much. So much has been lost from long ago.
E, także ten pistolet, który widzieliśmy na jej stole podczas tej, e, podczas tego pierwszego filmiku,
What wisdom do you seek? Klamath is peace.
e, tym pistoletem posłużyła się podczas własnych prób, kiedy chciała zostać e, starszą tej wioski.
Find Vic in Klamath.
I e, po ukończeniu prób, e, po tym jak została starszą wioski, zarządziła, że próby będą bardziej bezpieczne, ponieważ najwidoczniej, no cóż, potrzebowała pistoletu, zatem zgaduję, że przeciwnicy może byli mocniejsi w tym stylu. A i przy okazji od e, starszej wioski dostaliśmy mm, pieniądze. Gdybyśmy mieli niską inteligencję, wtedy starsza wioski by stwierdziła, że raczej dosyć głupim pomysłem jest dawanie idiocie pieniędzy, ponieważ te pieniądze są blaszane i wtedy pewnie, nie wiem, pewnie stwierdziła, że nasza postać by je zżarła i się zadławiła, czy coś w tym stylu. Naprawdę polecam chociaż trochę zagrać postacią e, z inteligencją na poziomie, nie wiem, trzy czy cztery wtedy. I to nie musi być naprawdę długa rozgrywka, wystarczy zagrać i przejść tą lokację oraz e, pierwsze miasteczko. No i cóż, także dostaliśmy od niej tą manierkę, która znów trochę podkreśla ten mistyczny klimat gry i opis, opis tej manierki traktuje o tym, że pewnie służyła do transportu jakichś świętych płynów, co tak znów podkreśla fakt, że z jakim szacunkiem e, e, to plemię traktuje te dziwne, całkiem niez... Czasem wydaje się dosyć trywialne, jednak tak niezrozumiałe przez nich artefakty z tego e, starego świata. A tak, te, teraz jeszcze Właśnie wcześniej jeszcze nie, nie powiedziałem o tym, szaman Hakunin może nas leczyć i
Ah, chosen. My garden is well.
chyba nie chce teraz.
How is yours?
Nie widzę takiej opcji. Zdaje się, że jeśli jesteśmy trochę bardziej ranni, wtedy można nas wyleczyć dwa bądź trzy razy na dzień.
May this be a... Ah, chosen.
Hmm.
My garden is well.
Tak, nie, nie ma takiej zupełnie opcji.
How is yours?
Hmm. No cóż, w każdym razie tak, e, przypomniało mi się, oddałem mu te roślinki, przez co dostaliśmy trochę więcej e, proszku leczniczego. I można opuścić tę lokację. Nie ma już nic, nie możemy dla niej zrobić nic prócz znalezieniem geka, o którym nie mamy zielonego pojęcia, prócz tego, że jest czymś cudownym. I to, czym jest gek, gra naprawdę jest, muszę przyznać, jest to mały, swego rodzaju mały zwrot akcji, ale bardzo, bardzo mi się podobał. Co oczywiście było kompletnie, kompletnie spieprzone w Falloutie trzy, jednak tak, Fallout trzy Bethesda, wiecie. Musiało być epicko. Um, tak, zatem opuścimy, opuszczamy Arroyo. Mamy zadanie długofalowe, czyli odnalezienie geka. Mamy także zadanie krótkofalowe, czyli odnalezienie osoby imieniem Vic, który zostawił w tej wiosce tą manierkę, która jest na obecną chwilę jedynym, jedynym tropem, jeśli chodzi o położenie krypty trzynaście. I <laughs> najwidoczniej dostaliśmy nasze pierwsze, e, pierwszą lokację losową na mapie świata. Spotkanie losowe, coś w tym stylu. Tak. Hmm. Martwe szczury. Nie, nie widzę nic więcej i wolę opuścić to miejsce. Chyba nic specjalnego. Jestem zdziwiony, zazwyczaj mi się nie trafiały. Ale to spotkanie losowe zdaje się także reguluje szczęście. Jeśli będziemy mieć niskie szczęście, wtedy chyba zdaje się częściej będziemy spotykać e, przeciwników. Jeśli mamy wysokie szczęście, wtedy dostaniemy trochę, powiedziałbym, rozczarowujące spotkania. Zazwyczaj, nie wiem, drobnych handlarzy czy N P C-ów, którzy po prostu będą gadać pojedyncze odzywki. No i dobra, dotarliśmy do Klamath. Klamath jest e, osadą głównie złożoną z traperów, którzy żyją e, z polowań na gekony. Oni właśnie wiedzą, jak skurować gekony, jednak nie od nich dowiemy się, jak to robić. Dowiemy się od takiego specjalnego trapera, który niestety, którego obecnie w Klamath nie ma. E, no i tak, myślę, że to by było na tyle, jeśli chodzi o tę o tę sesję Zagrajmy Fallout dwa.
Wykonaliśmy zadanie w Arroyo. W następnej sesji postaram się wykonać, e, myślę, wszystkie. Myślę, postaram się wykonać wszystkie zadania w Klamath, ponieważ Klamath jest pewnego rodzaju specjalnym miejscem. Większość, niemal wszystkie zadania da się wykonać od razu na miejscu. E, zaś pozostałe miasteczka czy miasta tego już nie mają. To jest e, pewnego rodzaju nowinka w świecie Fallouta dwa. Większość zadań łączy się między miastami, czyli trzeba podróżować. No ale tak, o tym w następnej sesji Fallouta dwa.